Pewnie ściany zabraknie, żeby go powiesić, więc tym bardziej będzie pewnie dobrze zlicytowany, bo, bo e, kupi ktoś, kto ma piękną willę, mam nadzieję, i, i znajdzie odpowiednio środków, żeby wesprzeć orkiestrę, Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Ale e, Pani dyrektor, pozwoli Pani, że dziękuję, dziękuję za ten piękny obraz. Autor nieznany.
To jest właśnie młodzież Hufca Pracy.
Czyli każdy tam coś, jakąś cegiełkę.
Tak, tak, każdy, każdy swoją cegiełkę dołożył. Ten podmalował kawałek, tak.
To oprócz talentów, które kulinarnych, to również niektórzy mają talenty artystyczne, więc mam nadzieję, że ci, którzy się przy, spowodowali, że ten obraz tak piękny powstał, włączą się w działalność sekcji kulturalnej Miejskiego Domu Kultury, bo tam jest również sekcja, która kształci przyszłych artystów, plastyków. Polecam Miejski Dom Kultury. Ale dziękując za zaproszenie, chciałbym na Pani ręce, dla tych, którzy są obecni, ale również, albo przede wszystkim dla tych nieobecnych, bo i w tej chwili
No i naszą młodzież tak się nieszczęśliwie złożyło, że narzucono nam terminy egzaminów, a Wigilia była planowana wcześniej. Nasza młodzież niestety pisze, niektórzy jeszcze zostali w szkole, a część już wsiadła na prom i zaraz tu będą, ale pani dyrektor e, Żółtak prosiła, żebyśmy zaczęli bez nich. Dojdą zaraz, także proszę mi wybaczyć, zaczynamy bez nich, bo państwa czas jest cenny, ja rozumiem. E, Serdecznie dziękuję za przybycie panu prezydentowi, za, panu prezydentowi Żmurkiewiczowi. Jest to w zasadzie no, pierwsza taka wizyta w historii tego hufca, przynajmniej tutaj w tym miejscu na Kasprowicza jedenaście. Dziękuję znakomitym gościom, zastępcy prezydenta, księdzu proboszczowi Kilianowi, który już drugi raz z nami obchodzi naszą uroczystość. Bardzo serdecznie i miło dziękujemy w ogóle, że nas zaszczycił przewodniczący Rady Miasta, pani dyrektor Urzędu Pracy. Każdy z naszych uczniów miał konto w banku B D Ż. Każdy z uczniów, prawie każdy przeszedł już kurs przedsiębiorczości i jak wspominałam, najprawdopodobniej w tym roku jeden z naszych uczniów założy działalność gospodarczą i będzie prowadził latem kawiarenkę i działalność cateringową. Jest to taki znakomity przykład tego, jak jeden z naszych uczniów zdobył wysokie kwalifikacje, wysokie umiejętności, świetnie zdał egzamin kwalifikacyjny Był zatrudniany tutaj w najlepszych restauracjach i ja myślę, że nasza młodzież to naprawdę
Mogli utrzymać swoje rodziny. Tego Wam życzę, a wszystkim obecnym no, takiego dobrego czasu, który teraz jest przed nami, a mianowicie świąt Bożego Narodzenia, bo z tej okazji, że Chrystus się rodzi, przecież się tutaj przy tym stole spotykamy. Tutaj chciałbym się przełamać również z włodarzem tego miasta, panem prezydentem, i życząc też wszystkim dobrych i błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Szczęść Boże.
Obraz ten pan prezydent, to już zapowiadamy z góry, przeznaczy na aukcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pozwolę sobie ten obraz uroczyście wręczyć. Czy mogłabym pana prezydenta, to przepraszam, poprosić o przedarcie się?
Nie, to nie można.
Paulinka, możesz mi pomóc? Bo to będzie tak ładnie, Paulinko. Ja cię proszę, jesteś przedstawicielką hufca, bądź uprzejma panu prezydentowi.
Życzenia zdrowia, wszelkie pomyślności w życiu osobistym, sukcesów w pracy zawodowej, koleżankom i kolegom. Życzę wytrwałości w dążeniu do zdobycia sukcesów w szkole i na praktykach. Niech święta Bożego Narodzenia będą dla wszystkich wspania- wspaniałymi dniami z masą prezentów i miłą rodziną, rodzinną atmosferą.
Po to się kształcą, żeby zdawać egzaminy celująco, żeby uzyskać dyplomy i żeby się usamodzielnić, żeby podjąć samodzielną pracę. Wierzę, że tak będzie. Ten przykład, o którym Pani była uprzejma przed chwilą powiedzieć, pokazuje, że, że, że tak można. Że można również w Ochotniczym Hufcu Pracy zdobywać kwalifikacje.
Ma pan super ekipę.
No to wie Pani, ja jestem podwładny Pana Przewodniczącego, także wie Pani, to nie jest moja ekipa, to jest
Zazdroszczę. Ale przewodniczących się wybiera.
Nie chcę, nie chcę się przyznać.
Ale przewodniczących się wybiera. Potem są z wyboru. Bo mają naprawdę szansę na zdobycie znakomitego zawodu w przyszłości, zrobienie naprawdę kariery właśnie ta młodzież ze Świnoujścia. Świetna młodzież, znakomici ludzie. Krystian Boguś. No właśnie. Także jeszcze raz dziękuję przedstawicielom mediów za, za wizytę tutaj u nas w Hufcu i proszę Państwa.